Gazeta Bankowa rozdała już po raz dziewiętnasty nagrody w konkursie Najlepsze Banki, a także po raz drugi na najlepszy skok. Gala Gazety Bankowej odbyła się w Domu Polonii na krakowskim Przedmieściu w Warszawie. Ranking cieszył się dużym zainteresowaniem wśród instytucji finansowych i został stworzony we współpracy z P W C, wiodącą globalną organizacją świadczącą profesjonalne usługi doradcze oraz niezależną kapitułą pod przewodnictwem profesor Małgorzaty Zaleskiej, członka zarządu N B P.
Wybór wśród bardzo dobrych banków działających w Polsce, wyróżniających się banków, tych najlepszych, czyli wyróżniających wśród, się wśród wyróżniających, jest na pewno niełatwy, ale jury poradziła sobie z tym, wydaje mi się, w sposób bardzo satysfakcjonujący.
Przy wyborze najlepszych banków brano pod uwagę przede wszystkim trzy dziedziny.
Dynamika działania, czyli jak dany bank wzrósł lub zmienił podstawowe wskaźniki efektyw- wzrostu w danym roku. Efektywność, znów podstawowe wskaźniki typu cost to income, zwrot z aktywów czy zwrot z kapitału oraz jakość portfela.
Bank Spółdzielczy w Jarosławiu okazał się najlepszym bankiem spółdzielczym. W kategorii banki małe i średnie pierwsze miejsce zajął Bank Polskiej Spółdzielczości S A.
Nagrodę odbiera pan prezes Aleksander Trojanowicz.
To jest bardzo ważna nagroda dla nas, ponieważ jest to uhonorowanie kilkuletniej ciężkiej pracy wszystkich pracowników oraz zarządu banku. To jest świadectwo tego, że strategia, którą przyjęliśmy, jest strategią słuszną.
W kategorii banki duże pierwsze miejsce zajął Nordea Bank Polska S A. Nagrodę wręczył Mariusz Wiktor, wiceprezes zarządu Wincor Nixdorf, sponsor gali.
Dziękuję. To wyróżnienie dla całej załogi Banku Nordea. Dla nas ta nagroda to potwierdzenie dobrego kierunku, w którym zmierzamy. Chcemy poznać naszych klientów, udaje nam się to. Chcemy również zaoferować im takie produkty, które są potrzebne w ich działalności, czy to klientom indywidualnym, czy też firmom. No i wreszcie, że potrafimy dobierać ludzi do naszego zespołu i ten zespół potrafi skutecznie pracować.
A w konkursie na najlepszy skok zwycięzcą została podobnie jak w roku ubiegłym Kasa Stefczyka. Dodatkowo statuetkę bankowego menedżera roku dwa tysiące dziesiątego wręczono prezesowi Nordea Bank Polska S A Włodzimierzowi Kicińskiemu. Nagrodę tym cenniejszą, że jej laureat został wyłoniony przez środowisko bankowców. Poza tym wręczono nagrodę specjalną redaktora naczelnego Gazety Bankowej Nowe Horyzonty Finansów, a otrzymał ją Krajowy Rejestr Długów Biuro Informacji Gospodarczej S A za tworzenie nowego oblicza informacji kredytowej w Polsce.
Odnieśliśmy ogromny sukces jako przedsiębiorstwo z ośmioletnim stażem na rynku. Jesteśmy niekwestionowanym liderem wśród biur informacji gospodarczej. Jako jedyny B I K możemy się pochwalić systematycznym wzrostem zarówno przychodów, jak i dochodów.
Wieczór w klimacie smooth jazzowym umilił występ Anny Kostrzewskiej z zespołem.
Uroczystość zakończyła się bankietem, podczas którego goście mieli między innymi okazję, aby porozmawiać, ale już niekoniecznie o finansach.